Witajcie ponownie. Jesteśmy w niespełna 100-tysięcznym mieście w południowo-zachodniej Irlandii. Stąd pochodzi zespół, który wielkim przebojem lat 90. przypomniał światu o rozlewie krwi w Irlandii Północnej. W zamachu, do którego utwór się odnosi, zginęły dzieci. Tutaj w Limerick Dolores i jej koledzy z The Cranberries zaczęli komponować Zombie. Jak zawsze kolaż inspirowany omawianym utworem stworzy Magda. Hej Magda!
Hej Przemek, zabieram się za pracę z Cranberries i pamiętaj, jak odwiedzisz Dolores, zapal ode mnie świeczkę.
Tak jak zapowiadałem, dzisiaj kontynuujemy temat The Troubles, czyli konfliktu w Irlandii Północnej. W odcinku poświęconym U2 mówiłem o tragicznych latach 70. i 80. Niestety kolejna dekada zapowiadała się równie dramatycznie. Zamach, który sprowokował Dolores do napisania tekstu Zombie, miał miejsce 20 marca 1993 roku w Warrington, angielskim mieście pomiędzy Liverpoolem i Manchesterem. Odpowiedzialna za niego była IRA, a dokładniej odłam nazywający siebie Tymczasowa IRA. W poprzednim odcinku mówiłem, że ataki nie ograniczały się już wyłącznie do terytorium Irlandii Północnej. W ten sposób IRA chciała wywrzeć większą presję na brytyjskim rządzie. W Wielkiej Brytanii w 1993 roku, 21 marca w poniedziałek, wypadał Dzień Matki. Dlatego też weekend poprzedzający to święto obfitował w atrakcje z nim związane. Wiele osób wybrało się na zakupy w poszukiwaniu upominków dla mam. Nastoletnia opiekunka trzyletniego Jonathana Balla chciała pomóc maluchowi wybrać prezent dla jego mamy. W tym samym czasie w centrum przebywał również 12-letni Tim Perry. Ulubionym klubem piłkarskim Tima był Everton Liverpool. Tego dnia miał sobie kupić strój ukochanej drużyny. Około południa brytyjska policja dostała ostrzeżenie o bombie w Liverpoolu. Uwaga służb była skupiona na tym mieście. Tymczasem pół godziny później dwie bomby eksplodowały w oddalonym o około 30 km Warrington. Ładunki wybuchowe były podłożone w dwóch żeliwnych koszach na śmieci. Spowodowało to wiele odłamków. Ranne zostały 54 osoby, kilkoro z nich bardzo poważnie. Trzyletni chłopczyk Jonathan Ball zginął na miejscu. Drugi chłopiec, Tim Perry, został odłączony od aparatury podtrzymującej życie 5 dni później. The Cranberries byli wtedy w trasie koncertowej po Wielkiej Brytanii. Dolores o zamachu dowiedziała się z radia w autobusie. Już wtedy postanowiła, że podejmie ten temat w którejś z kolejnych piosenek.
Miało to również wyraźnie zmienić styl grupy, która do tej pory znana była raczej z łagodnych brzmień. Zespół powstał w 1989 roku. Początkowo nazywał się The Cranberry Soas. Rok później opuścił go dotychczasowy wokalista Niall Quinn, a jego miejsce zajęła Dolores O'Riordan. 19-letnia wówczas dziewczyna chciała występować w zespole grającym własne utwory. Nie interesowały ją modne wtedy coverbandy. Niedługo później nazwa grupy zmieniła się na The Cranberries. Oprócz Dolores tworzyli ją gitarzysta i współkompozytor Noel Hogan, jego brat grający na basie Mike Hogan oraz perkusista Fergal Lawler. Zespół powstał w Limerick i z Limerick był związany przez całą karierę. Jak pewnie niektórzy z Was zauważyli, my jesteśmy teraz we Wrocławiu, bo to polskie miasto również zapisało się w historii zespołu. Teksty Dolores, oryginalna muzyka oraz koncerty sprawiły, że zespół 1 marca 1993 roku wydał swoją debiutancką płytę zatytułowaną Everybody Else Is Doing It, So Why Can't We? Producentem albumu był Stephen Street, znany ze współpracy z The Smiths, którzy byli z kolei główną muzyczną inspiracją The Cranberries. Początkowo wydawnictwo przeszło bez echa, jednak liczne koncerty, m.in. jako support Mike'a Oldfielda i Suede, sprawiły, że popularność zespołu stale rosła. Ponownie zostały wydane single Linger oraz Dreams. I rok po premierze płyta wskoczyła na pierwsze miejsce w Wielkiej Brytanii. Zespół mógł świętować sukces, ale większe były też oczekiwania co do kolejnego albumu. Pomysły na nowe piosenki Dolores zbierała w przerwach pomiędzy koncertami. Idea wypowiedzenia się na temat bezsensownych zamachów w konflikcie północnoirlandzkim narastała u wokalistki coraz bardziej. Dla dziewczyny wychowanej w katolickiej rodzinie wartości chrześcijańskie miały się nijak do zabijania. Imię Dolores dostała od rodziców jako nawiązanie do Matki Boskiej Bolesnej, Mater Dolorosa. Również w kościele udzielała się wokalnie jako dziecko. Już wtedy doceniono jej wyjątkowy głos. Zastanawiacie się, czy tutaj w Limerick, daleko od granic z Irlandią Północną, ludzie żyli konfliktem? Pozwólcie, że przeczytam Wam fragment książki. Członkowie rodzin z ubogich uliczek Limerick potrafią ze sobą nie rozmawiać, ale to wymaga lat praktyki. Są ludzie, którzy się do siebie nie odzywają, ponieważ ich ojcowie walczyli po przeciwnych stronach podczas wojny domowej w 1922 roku. Jeśli jakiś mężczyzna zaciągnie się do angielskiej armii, to jego rodzina równie dobrze może się wyprowadzić do innej dzielnicy Limerick, gdzie mieszkają inne rodziny żołnierzy angielskiej armii. Jeśli ktokolwiek z twojej rodziny okazał choćby ślad życzliwości Anglikom w ciągu ostatnich 800 lat, zostanie to wyciągnięte i rzucone ci w twarz i lepiej właściwie, żebyś się przeprowadził do Dublina, gdzie nikogo to nie obchodzi.
Są rodziny, które odczuwają ciągły wstyd, ponieważ ich przodkowie w czasach Wielkiego Głodu wyrzekli się swojej religii za miskę protestanckiej zupy i już po wieczne czasy do rodzin tych przylgnęło miano zupników. Strasznie być zupnikiem, bo jest się skazanym na zawsze na specjalną część piekła, a jeszcze gorzej być donosicielem. Nauczyciel w szkole powiedział, że ilekroć Irlandczycy mieli zniszczyć Anglików w sprawiedliwej walce, zdradzał ich jakiś podły donosiciel. Fragment, który Wam przeczytałem, pochodzi z książki Prochy Angeli Franka McCourta. Autor opisuje w niej swoją młodość w Limerick. Powieść w 1997 roku zdobyła nagrodę Pulitzera i podobnie jak muzyka The Cranberries rozsławiła Limerick na całym świecie. Dolores napisała tekst do Zombie, będąc w trasie. Jak twierdziła później w wywiadach, była wtedy młoda i bardzo odważna. Nie zastanawiała się nad konsekwencją słów ani nad tym, czy podjęty temat jest kontrowersyjny. Zaczęła komponować utwór w swoim mieszkaniu w Limerick. Początkowo miała to być spokojna piosenka na gitarę akustyczną. Kiedy jednak zespół znowu z producentem Stevenem Streetem spotkał się w studio, zaczęli eksperymentować z gitarami elektrycznymi. Pamiętajcie, że początek lat 90. to eksplozja grunge. Przesterowane gitary były wtedy na topie. Mimo to The Cranberries nie chcieli się dopasowywać do modnych trendów. Jednak ich styl w połączeniu z ostrą gitarą brzmiał obiecująco. Dodatkowo Dolores poprosiła Fergala Lawlera o mocną perkusję. Efekt końcowy spodobał się wszystkim, jednak na tym etapie nie sądzili, że będzie to ich największy przebój w karierze. Kiedy zarówno Zombie, jak i cały album No Need to Argue były gotowe, rozgorzała dyskusja pomiędzy zespołem a wytwórnią płytową odnośnie pierwszego singla promującego płytę. The Cranberries od początku byli zdecydowani na Zombie, ale Island Records obawiała się, że temat jest zbyt kontrowersyjny i przysporzy wszystkim mnóstwo kłopotów. Zespół postawił jednak na swoim i wytwórnia odpuściła. Do nakręcenia teledysku zaangażowany został reżyser Samuel Bayer. Miał on już na swoim koncie kultowe do dzisiaj wideo Smells Like Teen Spirit Nirvany. Z przyjemnością przyjął ofertę zespołu, bo utwór i jego temat bardzo go zaciekawiły. Reżyser udał się do niebezpiecznego wtedy Belfastu, gdzie nakręcił bawiące się dzieci i żołnierzy patrolujących ulice. Później przyznał, że wojskowi nie zdawali sobie sprawy, dlaczego są filmowani, i powiedział im, że to na potrzeby filmu dokumentalnego. W zestawieniu z tymi obrazami w teledysku pojawia się również grający zespół oraz Dolores, pomalowana na złoto w otoczeniu dzieci przed dużym drewnianym krzyżem.
Wokalistka wyglądała tam jak święty Sebastian. W połączeniu z muzyką i słowami miało to stanowić metaforę bólu. Wytwórnia przewidywała kłopoty i rzeczywiście się one pojawiły. W Wielkiej Brytanii teledysk został ocenzurowany. Powodem były dzieci bawiące się zabawkowymi pistoletami oraz murale z symbolami organizacji terrorystycznych. To zbyt sugestywnie obrazowało konflikt północnoirlandzki. Między innymi dlatego singiel, który swoją premierę miał 19 września 1994 roku, nie wdrapał się na szczyt zestawienia. Piosenka zajęła tylko 14. miejsce na wyspach. Co nie udało się tam, udało się właściwie wszędzie indziej na świecie. Utwór oraz teledysk dosłownie rządziły na listach przebojów. Na amerykańskiej liście Modern Rock Tracks przez 6 tygodni Zombie okupowało pierwsze miejsce. Album No Need to Argue ukazał się 19 października 1994 roku. Nagrywany był w studiach w Nowym Jorku, Londynie i Oksfordzie. Sukces singla Zombie przełożył się na sukces płyty, która na całym świecie została sprzedana w kilkunastu milionach egzemplarzy. The Cranberries zostali gwiazdami rocka, a na ich koncerty przychodziły tłumy. Tytuł płyty odnosi się do emocjonalnych rozterek Dolores, która w młodym wieku została sławną osobą i w związku z tym przestała być anonimową piosenkarką z małego irlandzkiego miasta. Podobnie rzecz miała się z całym zespołem. Na okładce widzimy wszystkich razem na tej samej sofie, która pojawiła się na okładce ich pierwszego albumu. Od razu rzuca się w oczy bardziej dojrzały wygląd zespołu. Bije od nich pewność siebie, szczególnie od Dolores. Z hrabstwem Limerick jest związana jeszcze jedna legenda. Około 40 km od miasta znajduje się miejscowość Foynes. Działał tam port lotniczy. Według doniesień w 1943 roku ze względu na złą pogodę awaryjnie wylądował tam samolot. Zmęczonych i zziębniętych pasażerów zabrano do przyportowej restauracji prowadzonej przez Joe Sheridana. Aby poprawić humor niespodziewanym gościom, do serwowanej kawy postanowił dodać irlandzkie whisky, a przygotowany rozgrzewający napój przykrył jeszcze warstwą słodkiej śmietany. Jeden z gości zapytał, czy ta pyszna kawa jest brazylijska. Na co Joe odpowiedział: nie, irlandzka. Tak oto po raz pierwszy w historii podano Irish Coffee. My piliśmy kawę po irlandzku w Irlandii, ale postanowiliśmy, że zrobię ją dla Was również w programie.
Potrzebujemy dedykowane filiżanki do Irish Coffee. Uprzednio powinno się je ogrzać. Dlatego na jakiś czas wlewamy do nich wrzątek. Następnie wsypujemy dwie łyżeczki brązowego cukru, który zalewamy dobrą czarną kawą. Mieszamy wszystko, żeby cukier się rozpuścił. Przyszedł czas na treść, czyli whisky. My mamy Jamesona, ale równie dobrze może to być Paddy, Kilbeggan, Tullamore czy Connemara. Ważne, żeby była irlandzka. Około 50 ml wlewamy do kawy. Na koniec gęsta, słodka śmietanka, minimum 30%, wstrząśnięta, ale nie ubita. Jej konsystencja powinna być wciąż lejąca się. Pomagamy sobie łyżeczką i gotowe. Do kawy The Cranberries nawiązali tytułem swojej płyty Wake Up and Smell the Coffee. Znajduje się tu m.in. ich wersja przeboju Elvisa Presleya In the Ghetto, gdzie Dolores czaruje swoim pięknym głosem. Sprawdźmy, co ja wyczarowałem. Genialne. Proud to be Irish. Ponownie jesteśmy na wyspie, a konkretnie w Belfaście. Jak bardzo niebezpieczne było to miasto, może świadczyć choćby historia widocznego tutaj hotelu Europa. W czasach The Troubles IRA minimum 36 razy podkładała tu bomby. Stąd miano najbardziej bombowego hotelu na świecie. Naprawdę podziwiam personel tego hotelu, ludzi, którzy codziennie wracali i wykonywali swoje obowiązki. To tak na marginesie, gdyby ktoś mówił, że ma stresującą pracę.
Co prawda w dzisiejszym odcinku mówimy o The Cranberries, ale trudno przejść obojętnie obok piątego Beatlesa.
Wróćmy jednak do Zombie. Ogromny sukces piosenki i całej płyty sprawił, że dziennikarze zadawali dużo pytań. Wtedy dopiero dowiedzieli się od Dolores, komu i dlaczego zadedykowała utwór. Słowa, którymi się zaczyna, opowiadają o powolnej śmierci jednego z chłopców, który zginął w zamachu. W dalszej części jest mowa również o tragediach matek, które w 1993 roku, w dniu swojego święta, musiały opłakiwać śmierć swoich dzieci. Wokalistka mówiła w wywiadzie dla Vox Magazine. W telewizji widziałam matkę jednego z chłopców. Była kompletnie zdruzgotana. Było mi tak smutno z jej powodu. Nosiła swojego synka w ciąży przez 9 miesięcy. Później dla niego budziła się codziennie rano. A jakiś kutas, jakiś dureń, który myślał, że ma rację, po prostu to zniszczył i zabił jej dziecko. Dolores odniosła się również bezpośrednio do tekstu utworu. But you see, it's not me, it's not my family. IRA to nie ja, The Cranberries to nie IRA i moja rodzina to nie IRA. IRA to nie Irlandia. To idioci, którzy żyją w przeszłości. W takim razie kim są zombie w tytule i refrenie? Wokalistka mówiła, że piosenka nie opowiada się po żadnej ze stron. To ludzka piosenka, która ma zmusić ludzi do myślenia, do głośnego domagania się pokoju w Irlandii Północnej. Zatem zombie to każdy w Irlandii i w Wielkiej Brytanii, kto myślał, że jego to nie dotyczy, że to nie jego problem.
Zwróćmy uwagę na podobieństwa w przekazie Sunday Bloody Sunday U2 i Zombie The Cranberries. Oba utwory to protest songi odnoszące się do autentycznych tragedii. Oba wyrażają ból z powodu śmierci niewinnych ludzi. Utwory nie buntują, ale nawołują do refleksji i pokojowego zakończenia konfliktu. Oba irlandzkie zespoły nigdy nie popierały IRA. W przypadku płyty War Bono mówił, że wojna to zniszczone rodziny i dlatego u nich na okładce jest twarz dziecka. Natomiast Dolores śpiewa w Zombie bezpośrednio o tragedii i śmierci niewinnych dzieci. Przy okazji należy wspomnieć, że na albumie No Need to Argue jest jeszcze jeden utwór poświęcony dziecku. To The Icicle Melts. Jest to reakcja Dolores na zabójstwo niespełna trzyletniego chłopczyka Jamesa Bulgera w Liverpoolu w 1993 roku. Tę tragedię trudno opowiedzieć i jeszcze trudniej zrozumieć. Sprawdźmy jednak, jak wyglądała sytuacja w Irlandii Północnej po zamachu w Warrington opisywanym w Zombie. Już kilka dni później Stowarzyszenie Obrony Ulsteru wzięło odwet i zastrzeliło 6 katolików w Belfaście i okolicach. Jeden chłopak miał 17 lat. Wydawało się, że wołania o pokój są bezskuteczne. A jednak mimo wszystko były coraz głośniejsze. Rodzice zabitego w zamachu w Warrington 12-letniego Tima Perry'ego założyli fundację The Tim Perry Jonathan Ball Peace Foundation, która działa do dzisiaj i promuje większe zrozumienie pomiędzy ludźmi z Wielkiej Brytanii i Irlandii. W 1994 roku IRA po raz pierwszy ogłosiła zawieszenie broni. Niedługo później ruszyły rozmowy zmierzające do pokojowego porozumienia i zakończenia konfliktu.
Udało się to w 1998 roku. 10 kwietnia tutaj w Belfaście podpisano porozumienie wielkopiątkowe. Architektami byli katolicki polityk John Hume i protestancki David Trimble. Obaj w tym samym roku otrzymali pokojową Nagrodę Nobla. Na koncercie zorganizowanym dla laureatów tej nagrody wystąpili The Cranberries.
Niestety radość nie trwała zbyt długo. Swój sprzeciw wobec porozumienia postanowiła wyrazić powiązana z IRA organizacja Real Irish Republican Army. Celem miał być sąd w mieście Omagh w Irlandii Północnej. Jednak zamachowcy nie zdołali w jego pobliżu zaparkować auta wypełnionego ładunkami wybuchowymi. Zrobili to kilkaset metrów dalej.
Tutaj w Omagh, w tym miejscu, 15 sierpnia 1998 roku nastąpiła eksplozja. W wyniku zamachu zginęło 29 osób, a ponad 300 zostało rannych. Wśród ofiar była m.in. kobieta w bliźniaczej ciąży, a także 6 dzieci.
Bezpośrednio przed atakiem hiszpańscy turyści zupełnie przypadkiem zrobili fotografię z samochodem, którym posłużyli się zamachowcy. Większość osób widocznych na zdjęciu, łącznie z kobietą, która była autorem zdjęcia, nie przeżyły wybuchu. Cudem ocaleli mężczyzna i dziewczynka na pierwszym planie. Aparat został znaleziony w rumowisku.
Jestem w miejscu pamięci poświęconym ofiarom zamachu w Omagh. Jak się okazało, już ostatniego w trwającym 30 lat konflikcie. Dzisiaj w Irlandii Północnej o The Troubles mówi się już w czasie przeszłym. Niech tak zostanie, pomimo Brexitu, który szczególnie tutaj budzi bardzo duże obawy.
Ponownie jesteśmy we Wrocławiu. Tutaj na Pergoli przy hali stulecia The Cranberries 1 maja 2017 roku zagrali jeden ze swoich ostatnich koncertów. Nie zabrakło oczywiście Zombie. Wtedy rozpoczynali europejską trasę koncertową, która jednak ze względu na stan zdrowia Dolores została przerwana 20 dni później.
Another head hangs lowly, child
Koncert we Wrocławiu był wyjątkowy, bo okazał się ostatnim w pełni elektrycznym występem zespołu. Pozostałe były w dużej mierze akustyczne i we współpracy z sekcją smyczkową. Również tutaj we Wrocławiu, w hotelu, Dolores zaczęła pisać tekst do utworu A Place I Know.
It's not me, it's not my family. In your head, they're fighting.
W połowie stycznia 2018 roku Dolores poleciała do Londynu załatwić kilka spraw. Przybywający w stolicy Wielkiej Brytanii zespół Bad Wolves chciał się z nią skontaktować i nakłonić do zaśpiewania w ich wersji kultowego przeboju Cranberries. Niestety 15 stycznia rano znaleziono jej ciało w pokoju hotelowym. Jej śmierć była wynikiem nieszczęśliwego wypadku. Zespół Bad Wolves postanowił mimo wszystko nagrać utwór Zombie, z którego dochód przeznaczył dla trójki dzieci Dolores. Kondolencje po jej śmierci przesyłał cały muzyczny świat. Irlandia pogrążyła się w żałobie. W Limerick fani spotykali się w centrum miasta, by śpiewać przeboje zespołu, a do księgi kondolencyjnej wpisało się kilkanaście tysięcy osób. Wśród nich był również irlandzki prezydent. W tym mieście odbyła się msza, podczas której jego mieszkańcy pożegnali Dolores. Pogrzeb był prywatną ceremonią zarezerwowaną dla najbliższych. Następnie trumna z jej ciałem została przewieziona na cmentarz w Cahirlee. Pozostali członkowie The Cranberries postanowili dograć muzykę do ścieżek wokalnych, które Dolores zarejestrowała przed śmiercią. Znalazła się wśród nich m.in. wspomniana, pisana we Wrocławiu piosenka A Place I Know. Powstał piękny album zatytułowany In the End, będący hołdem dla Dolores i kończący jednocześnie działalność zespołu. Zobaczmy, co o Dolores, The Cranberries i Zombie przygotowała dla nas Magda.
Witam Was ponownie z nowym kolażem, ale tym razem z farbami na płótnie. W tej nietypowej pracy mamy nawiązanie do ikonografii chrześcijańskiej i do Złotej Dolores teledysku. Wspomniany konflikt miał podłoże między innymi religijne. Dolores prezentuje nam tutaj dzieciństwo w trudnych czasach oraz realia tragedii. Dodatkową interpretację pozostawiam Waszej refleksji, a tymczasem Pozdrawiam i do następnego razu.
My już kończymy dzisiaj odcinek, którego bohaterami byli The Cranberries, a ja kończę moje opowiadania o The Troubles. Jeżeli wideo Wam się podobało, to posłuchajcie Zombie i całej płyty No Need to Argue. A jeżeli wybierzecie się do bezpiecznej już dzisiaj Irlandii i będziecie w Limerick, to odwiedźcie również Dolores.
Do it up, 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 do it up. But I miss you when you're gone. That is what I do. Hey, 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 and it's going to carry on. That is what I do. Hey, hey, hey.